Tomasz dostał kopniaka właśnie od Hama i kuleje. Tomasz, reprezentancie Polski. Jakie masz oczekiwania co do naszych meczy, które dzisiaj rozegramy za 5 godzin?
Będę zadowolony jedynie jeśli wygramy.
Nie, pójdziemy w inne miejsce, bo to jest chujowo.
Nie wcinaj się jak reżyser. Mateusz, ochrona! Wywalić tego pana z planu!
Będę zadowolony tylko jeśli wygramy naszą grupę, bo B4G to nie jest zespół, który należy do faworytów tego turnieju.
Mieli trzecie miejsce. Rok temu.
Aczkolwiek właśnie chciałem to zaznaczyć, że zajęli trzecie miejsce proszę nie wyjść z kadru. Zajęli trzecie miejsce, więc są dobrą drużyną, ale myślę, że powinniśmy ich rozwalić na luzie.
Jak podoba ci się miejsce, w którym jest rozgrywany turniej? Czy coś się zmieniło?
Tak, zmieniła się strona hali z lewej na prawo albo z prawej na lewo.
I coś jeszcze?
I ustawienie komputerów, że teraz nic nie widać, a wcześniej było widać, bo stoją zamiast prostopadle, to równolegle.
Komputery są w inne. Wczoraj byliśmy w mieście, w centrum, pozwiedzać, jak ci się podoba centrum Bilbao.
Nie podoba mi się w ogóle, brzydko tu śmierdzi, syf, smród,
Przecież piesek był ładny, centrum, jakieś kwiatki, parki, fontanny.
ale mają trzy linie metra.
O właśnie, powiedz o infrastrukturze.
Komunikacja miejska jest strasznie dobra, podobnie jak w Rzeszowie, 3 linie metra, w Warszawie tylko jedna. To jest ile? Z 400 tysięcy mieszkańców, w Warszawie 2 miliony.
2 miliony to jest mieszkańców Warszawy, a jest...
W Rzeszowie jest 170 tysięcy i mamy 3 linie metra.
A mieszka 4. Tak, <laughs> chyba u ciebie w ogródku.
I kolejkę.
W ogródku chyba u ciebie są te 3 linie metra.
Jeden przystanek. No i co, i tyle.
No wszystkie twoje wrażenia już stąd?
No już byłem tu rok temu, nie podoba mi się.
Nie podoba ci się tutaj?
Co?
Nie podoba ci się?
Myślę.
A jak podobał ci się lot?
Fajnie było.
Co piliśmy w samolocie?
Piwko i sparkling wine, czyli chyba szampan.
Szam. Mateusz, powiedz coś. Zrób minę, pokaż swoją minę.
Nie mam miny.
Pokaż swoją minę.
Nie mam miny.
Mocno i ty zademonstruj. <laughs> A oto i nasz tajemniczy menadżer, którego nigdzie nie było widać. Seweryn, jak ci się podoba? Bilbao?
Podoba mi się bardzo.
Seweryn opala mnie z papierosów, już mi 15 wypalił. Justyna Halon pali papierosy tutaj. Za dupami się ogląda, pije wódę. Potwierdź, Tomasz.
Potwierdzam.
<laughs>